Dawna żołnierka S W U z kamizelką z bombą w rosyjskim samolocie.
Zmusili ją. Jestem tego pewna. Samara. Znakomita żołnierka. Walczyła razem ze mną, po czym musiała wrócić do rodziny.
Co się działo w miejscu katastrofy?
Podkładali tam dowody, żeby nas wyrobić. I zbierali całą resztę. Zabiliśmy ilu się dało i zgarnęliśmy telefony.
A czarna skrzynka?
Zniszczyliśmy ją.
Sprytnie. Nie pozwoliliście Makarowowi przejąć kontroli. Jeśli na pokładzie samolotu byli agenci Konni, to musieli się wymknąć. Makarow nie jest tak głupi.
Niektórzy uwierzą, że S W U są za to odpowiedzialne.
Dzięki wam nikt tego nie udowodni. Ludzie będą spekulować, ale pokonaliście Makarowa.
To nie wystarczy. Wysłałam Aleksa śladem Konni. Jeśli są w Urzykistanie, to ich odnajdzie.
Rozumiem. Przegrupuję się z jeden cztery jeden, będziemy w kontakcie. I Farah.
Tak, Laswell?
Przykro mi z powodu Samary.
Mnie też.
Jak się trzymacie?
Ojdzie.
Moi bracia.
Jak tam, towarzyszu?
Bywało lepiej. Pieprzeni ultranacjonaliści.
Obraz z monitoringu na lotnisku. Pasażer miał bilet na lot siedem sześć jeden.
Lewy paszport.
Pomoc z wewnątrz.
Już prędzej.
Nie zatrzymali go.
Wszedł jak do siebie.
To Makarow.
A Farah i Alex coś mają?
Mało by coś udowodnić.
Bydlak zamienia amerykańskie pociski w broń chemiczną i zabija własny lud. Morduje cywili.
Zrzuca winę na Farę.
I Stany Zjednoczone.
Ta, i gra z ogniem.
Klasyczna prowokacja. Szuka wojny.
Wschód i zachód. Wielkie starcie.
Dadzą się na to nabrać, Kate?
Wojna jest blisko.
Kurwa, mieliśmy go w garści.
Mogłem go zabić, kiedy miałem szansę.
Co cię powstrzymało?
Złoty Orzeł do Bravo sześć. Ochrona potwierdza, że słychać strzały i doszło do co najmniej jednej eksplozji na stadionie. Jest wielu rannych, odbiór.
Zrozumiano, zaraz tam będziemy.
Uwaga! Makarow i jego ludzie wciąż mogą być w środku. Jeśli tak, wydostańcie go żywego.
Przyjąłem, gdzie medycy?
Ratownicy nie pojawią się, dopóki nie będzie tam bezpiecznie. Wygląda na to, że loża V I P na drugim piętrze może być kolejnym celem Makarowa.
Chryste, panie.
Dokładnie. Ghost i ja będziemy tam za dziesięć minut. Sprzątnijmy go. Bez odbioru.
Makarow mówił o lotnisku, ale zaatakował stadion.
Kurwa, co za... Wszędzie są cywile. Patrzeć, nie strzelać. Wewnątrz będzie mnóstwo cywili.
A Makarow?
Słyszałeś rozkaz. Możemy użyć siły. Weźmiemy go żywcem.
Stop, stop!
Wynoście się stąd szybko!
Chryste, panie. Uwaga! Blisko było.
Wciąż jesteśmy cali.
Pierdolę!
Ale chaos. Tego chciał Makarow.
Przed nami policja!
Pośpieszyli się.
Zabijają cywili!
Tutaj! Odpowiedzieć ogień!
Nędzny krąg przebrał się za policję. Będą mieli dostęp do strefy dla V I P.
Są na drugim piętrze, ruszamy!
Strzelają! Na szczycie schodów!
Schody czysto! Przed nami wielu wrogów!
Schody są z drugiej strony, prowadzą na drugie piętro.
Kontakt z przodu! Ruchy, ruchy! Schody czysto! Przed nami wielu wrogów!
Schody są z drugiej strony, prowadzą na drugie piętro.
Ostrożnie ze strzelaniem. Kontakt z przodu!
Ruchy, ruchy!
Złoty Orzeł, brawo sześć! Jesteśmy w środku.
Schody czysto! Przed nami wielu wrogów!
Schody są z drugiej strony, prowadzą na drugie piętro.
Ostrożnie ze strzelaniem.
Kontakt z przodu! Ruchy, ruchy!
Złoty Orzeł, Brawo sześć. Jesteśmy w środku i zbliżamy się do sekcji V I P. Uwaga, wewnętrzny krąg udaje policjantów. Odbiór. Zrozumiano. Uznajemy wszystkich policjantów za wrogów.
Przyjąłem.
Załatwić ich szybko! Ruszam. Zlikwidować grupę wrogów.
Wiem, że tam. Czysto. Zabezpieczyć schody. Musimy się dostać na górę. Nogi, biegiem! Ruszam. Schody, po prawej.
Nogi już!
Nogi już! Przeciwnicy zdjęci! Nasz cel to drugie piętro. Przodem są.
Ruszam w stronę schodów!
Союзник убит! Союзник убит!
Dwóch leży na schodach!
Rozumiem. Następne piętro.
Мимо!
Они будут солдатами истины.
Dwóch leży na schodach!
Rozumiem. Następne piętro.
Przeciwnicy zdjęci! Wyjście zamknięte.
Zajmę się tym.
Strefa dla V I P-ów jest blisko.
Wchodzimy tam. Sekcja V I P w polu widzenia.
Czysto!
Ruch w środku, zachować czujność. Za tobą, sierżancie. Siły specjalne!
Ręce! Chuje z wewnętrznego kręgu.
Dobrze zrobiliśmy, ale chaos.
Mieli bomby. To był ich kolejny cel.
Gdy orzeł odbiór, znaleźliśmy ładunki wybuchowe w sekcji V I P. Ani śladu Makarowa.
Przyjąłem. Zabezpieczyć teren. Policja rozstawiła kordon. Makarow będzie musiał szybko uciekać. Będziemy za pięć minut. Nie pozwólcie mu zwiać.
Zrozumiano. Tak jest. Zabezpieczyć ładunki do drugiego punktu ewakuacyjnego. Tędy. Użyjemy windy. Ciągnij! Wypatruj Makarowa. Nie strzelać! To cywil. Uciekaj w bezpieczne miejsce. Zbliża się pojazd. Kryć się. Zdjęta! Rozwalił się. Ruszam zabezpieczyć. Ręce! Ręce!
Pokaż ręce! Słodki Jezu. To on.
Władimirze Makarow, wyłaź z samochodu!
Spokojnie. Tyle wystarczy.
A teraz ani drgnij! Sprawdź go.
Boisz się, kapitanie. I słusznie.
Zamknij się.
Na kolana, kurwa! Czysto!
Chcesz mnie zabić?
Też o tym myślałem.
Radzę ci to zrobić.
A ja radzę twoim ludziom się wycofać, ale już.
Nie wycofają się. To raczej w waszym stylu.
Pilnuj go. Do wszystkich mamy Makarowa, przyślijcie transport.
Przyjąłem, John. Pewnie spróbują go odbić.
Na to liczymy.
W lewo, sprawdzamy pojazdy i w drogę.
Przyjąłem. Ruchy!
Czysto!
Ruchy!
Makarow nie może stawać.
Idziecie prosto w pułapkę. Myślicie, że mnie stąd wyprowadzicie?
Możemy też wywlec się siłą.
Pojmanie mnie nic wam nie da.
Da nam wygraną.
Nie bądź głupcem.
Kontakt! Czysto?
Potwierdzam.
Zabierz Makarowa i ruszamy.
Zabiorę go.
Tu nie jest bezpiecznie, musimy ruszać.
Nigdzie nie będziecie bezpieczni.
Szczęście cię opuściło, Makarow.
Nie wierzę w szczęście. Tylko w planowanie. Pech oznacza kiepski plan.
Twój plan zakłada też gnicie w więzieniu? Ruchy!
Można zamknąć człowieka, ale ideę nie.
Znalazłem jakieś przejście, sierżancie, ruszamy.
Błogosławię waszą odwagę, ale przeklinam waszą głupotę.
Jazda! Skup się na sobie.
Nikt nie jest niezastąpiony. No.
Ruchy!
Chryste, nie jesteś żołnierzem, tylko bandytą.
Ci ludzie potrzebują lekarza.
Co cię powstrzymuje przed pomocą im, sierżancie?
Ty.
To twój wybór.
To twoje dzieło, nie nasze.
To niewinni ludzie.
Nikt nie jest niewinny. Wojna polega na zdradzie.
Dość pierdolenia!
Przeszedłem, jest czysto. Wyjście w polu widzenia.
Idź.
Tędy.
Pora, żebyś poznał kilku moich znajomych.
Gdzie oni są?
Dupa w troki. Blisko.
Moi też.
Powinieneś mieć świadomość przegranej.
Wciąż myślisz o zwycięstwie. Pomyśl o sukcesie. Gnidy świetnie sobie radzą. Zawsze tak będzie.
Makarow jest ze mną. Idź, nadchodzą! Zajmę się Makarowem.
Czysto!
Idziemy na zewnątrz. Na kolana. Ani kroku, kurwa. Zajmij się bramą, sierżancie. Podnieś to. Na drugą stronę, Władimir. Ruchy! Złoty Orzeł, jesteśmy na zewnątrz. Na wschód od stadionu. Jak sytuacja?
Brawo sześć. Jesteśmy na stanowisku. Uwaga! Wrogi personel zbliża się od północy. Ghost wesprze was jako snajper.
Tak jest. Spotkamy się przy głównym punkcie ewakuacyjnym, bez odbioru. Ja zajmę się Makarowem, a ty utoruj nam drogę.
Strzela! Wróg oberwał. Mam cel. Jednego mniej. Zbliża się pocisk. Załatwiony. Pozostało pięciu wrogów. Cele po prawej. Cele po prawej.
Mam cel. Jednego mniej. Uwaga z lewej. Mam cel. Jednego mniej. Zbliża się pocisk. Załatwiony. Zostało pięciu wrogów. Mamy czterech aktywnych wrogów. Cele po prawej. Mam cel. Jednego mniej. Z prawej. Zbliża się pocisk. Załatwion. Po prawej. Widzę trzech wrogów. Uwaga z prawej. Zostało dwóch wrogów. Jeden wróg wciąż tam jest. Wystrzeliłem. Zdjęty. Czysto. Nie widzę żadnego zagrożenia.
Ruszam z Makarowem. Brawo sześć. Zaraz będziemy na lądowisku. Przyjąłem. Ruszamy.
Ruchy, ruchy.
Simon Riley. Myślałem, że zostaniesz na lotnisku. I tam umrzesz.
Jeśli chcesz przeżyć, przestań grozić mym ludziom, Władimirze.
Czy my jesteśmy na ty, Herschel?
Więc znasz imiona, każdy może sobie zajrzeć do akt!
Co jeszcze planujesz?
To.
Co masz na myśli?
Niezwykłe. Miałem was za mądrzejszych.
Zadałem pytanie.
Ja też chcę o coś spytać. Która godzina?
A co cię to obchodzi do cholery?
Wyczucie czasu to podstawa. Myślę, że każdy dobrze zapamięta tę chwilę. Nie wszyscy przyjemnie.
Lotnisko! Odciągnął nas od celu! Ty pieprzony skurwiel!
Rozwalę ci ten chory łeb, Makarow, słyszysz mnie?
Soap! Soap! Nie rób tego!
Przysięgam, że to zrobię.
No dalej, dawaj!
Zamknij tę mordę!
Zajebie gnoja.
Soap, mamy go! Jest naszym więźniem. Nigdzie się stąd nie ruszy. Odpuść, sierżancie.
A ponoć bronicie dobra.
Spłoniesz za to w piekle.
Zdechniesz w gułagu z resztą ruskich szczurów.
Do zobaczenia. Soap. Przyrzekam.
Mogłem cię nie powstrzymywać.
To była słuszna decyzja, sir.
Na tamtą chwilę.
Bezpieczna transmisja to Pentagon.
Nie mam uprawnień.
Pójdę. Nie, Nick. Lepiej zostań.
Kate, pomówmy.
Próbowałem cię znaleźć.
John, macie zjazd rodzinny? Nawet lepiej.
Czego chcesz?
Władimira Makarowa, tak jak wy.
Słuchamy, generale.
Znalazłem trop funduszy Makarowa.
Nie szukamy pieniędzy.
Soap, znajdziecie kasę, to i Makarowa.
A skąd te dane? Bez wsparcia nie macie szans.
Znowu pudło.
No kurwa, nie wierzę.
Soap, tęskniłeś? Założę się, że tak, prawda?
Laswell, jeśli namierzasz tę rozmowę, wezwij nalot.
Ghost, jesteś niemiły.
Co kombinujesz?
Chcę wykonać tę jebaną robotę. Może też spróbujesz?
Ja tu kurwa jestem od zabijania wrogów. A ty co robisz?
Chłopcy, bądźcie profesjonalni. Kapitanie, pozwól, że nakreślę pełny obraz. Wiem, że chcesz mieć Makarowa w trumnie. Ja mam do niej gwoździe.
Co chcesz w zamian?
Powrót do służby. Nie mogę tak skończyć. Chcę mieć jeszcze jakieś zasługi.
Sprawdź pocztę, Kate, będę w kontakcie.
Wysłał nazwisko i miejsce.
Nie poślę ludzi na misję zleconą przez niego.
To nie jest misja, John, tylko dane.
Nic z tego. To jebany kłamca, Kate.
Pracuję w C I A, John. Znam się na kłamstwach. Tak jak ty.
Kapitanie, wciąż wymieniamy się danymi. To dokładnie to samo.
Prawda. Ryzykowna, ale Garrick ma rację.
Szefie, damy radę. Johnny, idziesz ze mną?
Oczywiście.
Bądźcie ostrożni. Dobra?
Co dostaliśmy od Sheparda?
Ile z tego jest od Gravesa?
Są wspólnikami w zbrodni.
Dosłownie.
Teraz są naszymi.
Sprawdziłam te dane. Są dobre. Znaleźli osobę finansującą Makarowa. To oligarchini Milena Romanowa, która od lat zakulisowo wspiera działania Makarowa.
Gdzie przebywa?
Na prywatnej wyspie.
Odizolowanej.
Normalnie forteca w raju. Zgadnijcie, kto robi za ochronę.
Grupa koni.
Dane zawierają schematy i plan całej wyspy.
Czego szukamy? Nie możemy zwinąć Mileny.
Oficjalnie nie, ale możemy zwinąć jej kasę. Tam są serwery, dzięki którym dorwiemy się do jej banku.
Trzeba będzie przebić się przez zabezpieczenia.
Ktoś musi mieć klucz dostępu. Znajdźcie go, ja się połączę i złamię zabezpieczenia.
Dokonamy infiltracji wodą i rozdzielimy się. Ja zgarnę klucz, Ghost zabezpieczy tylny perymetr.
Potrzeba czujki.
Będę koordynować wszystko za pomocą drona.
Podoba mi się to.
Ruszajmy za kasą.